O. Skąd to? I czemuż to tu spadło? Nie, to są bagna. Ciągle bagna. Czy nie wiem, w którą stronę iść? Hmm, bo tak trochę głupio jest ciągle iść prosto i prosto, prosto, ale może trafię. Nie wiem, nie pamiętam, chyba na... Nie pamiętam dokładnie, czy na jeden osiem grałem. Zrobiłem dość duży świat, bo chyba na jeden siedem. To znaczy w ogóle na jeden sześć chyba yy, i upgrade'owałem do jeden siedem i zrobiłem dość duży świat, bo się zgubiłem. I... Hmm. I miałem... Dobrą stronę idę? Chyba tak. I miałem yy, jedną, jedną po drugiej tę śnieżną krainę. Że zrobiłem sobie domek w normalnej krainie. Znaczy biomie. Yy, przeszedłem się trochę. I po chwili miałem śnieżną krainę. Później znowu jakąś tundrę albo... To znaczy, nie wiem, czy tundra to to sam. Niby chyba nie. I później znowu śnieżną krainę. Później jakąś pustynię, za pustynią normalna, normalny biom i znowu śnieżna kraina. Mm. Kurczę, jakbym wziął żelazo, bym mógł mapę sobie zrobić. Kurczę, miałem redstone'a, miałem żelazo, mógłbym sobie zrobić kompas, a później mapę. Nie pomyślałem wcześniej. A tak trochę głupio, tak płynąć, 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 nie wiadomo gdzie. Dobra, jak jest. Nie patrzę się na ciebie.
Mm, bawiłem się z Endermanami, jak już wspominałem w poprzednim odcinku, i dość mocne są strasznie. Biłem je, biłem, biłem, teleportowały się. Nawet myślałem, bo nie wiedziałem jeszcze, jak te nowe płyty zna-, e, dostać. Myślałem, że za zabicie właśnie, nie wiem, Endermana, jak szkielet Endermana zabije albo nie wiem, kogoś tam, to wyskakuje. Mm, już próbowałem w ogóle, nie wiem, nawet, żeby te kałamarnice pozabijał. Się męczyłem, prawie się topiłem, aby tylko szkielet zabił tą kałamarnicę i nic. Później tam przeczytałem, że e, z creeperów tylko z creeperów wypadają płyty, a reszta płyt można znaleźć w kopalniach. No więc straciłem trochę czasu na męczenie się i zauważyłem, że Ender, Ender, Enderman w ogóle nie atakuje szkieletów, jak dostanie od nich. Po prostu to się teleportuje w inne miejsce i nic z tego sobie nie robi. Pa, creeper. Będę mógł tu przepłynąć? Chyba nie. Sobie to płynę. Kurczę, jak widzę tyle owiec, to myślę, że śnieg. Pająki. Hmm. Trafił we mnie? Bo za... Wow, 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 wow. Zakibotała się łódka, ale nic się nie stało. Nie straciłem życia. Kurczę, nie wiem, czy wylądować na tym brzegu. Bo znowu okaże się, że tam po, z, po jakimś kawałku lądu jest znowu morze. No dobra, z tego co widzę, że to mogę już wyjść. Nie będę rozwalał tej łódki. Może ją znajdę. Tak, wszyscy się rzucają na mój mózg. No dobrze, wiem, mówi brain. Albo sobie tam syczy. Podobno mówi brain. Jaką masakrę mi na plecach robią.
<laughs> To było cudowne. O, a nie, myślałem, że coś ciekawego wypadło, a to strzała jest. No kurczę, gdzie ta śnieżna kraina? No jakby ktoś nie zauważył, to specjalnie tak chciałem podejść, aby szkielet trafił w creepera. Nie chciało mi się ich zabijać. Nudno mi jest, nie mam psów. Utopiły się. Wow. W fajnym momencie się zrespiły. Spałniły, nie wiem. Dobra. <laughs> Robią sobie masakrę. O. Nieśmiertelny zombie. Kto wygra? Zombie czy szkielet? Przeważnie wygrywa zombie. No ale zwycięstwa i zwycięzca padł. Od mojej ręki. Od mojego miecza. Dobra, strzelaj sobie, strzelaj. Tak, widziałem, że tam jest creeper. Dobra, czekaj się. Nie chce mi się ich z, z nimi bić. Chociaż dwa lub jeden potworek i mam. Co mnie bije? Wziąłem sobie... Fu, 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 fu. Dobra. Dlatego nie lubię lagów. Ech, nikt nie lubi, wiadomo. Chciałem tam pójść, a tam creeper.
Hej, pająk. Co powiesz? Tylko pustynia. Nie wiem, czy jak są te drzewa, to nazwać to tundrą. Bo tak to to tundra ciągle miałem. Bo tundra, tundra miała taki właśnie szary odcień, tak jak właśnie zimowa mapa. Zimowa mapa, czyli zimowy biom. Hmm. Dobra, pójdę tam przed siebie. Może Ender ma mi da perełkę? To znaczy bić się nie będę z nim. Niech sobie spłonie. Bo jak zacznę go bić, to on mi się teleportuje i zniknie, bo już się robi dzień. Aha, super. Czyli teraz tak jest zrobione, że on nie płonie, tylko po prostu teleportuje się. Właśnie zauważyłem, jak się z nim biłem, że one jakoś tak znikały. Nie mogłem ich znaleźć, jak już się robił dzień. W ogóle się nie paliły. Hm. No, a kiedyś się paliły. Dobra, przelazłem następną pustynię. Chcę wreszcie śnieżną krainę. O, znowu. A czemuż tak to się dzieje? Nie wiem. Nie wiem, nie wiem. To nawet nie jest mi potrzebne, ale... Ui, następne są. Hm. Kurczę, ile gliny się marnuje. Nie wiem, no ale nie lubię jakoś rzeczy właśnie z tego, z brika. Tego, tego zrobionego z gliny. Jakoś tak to wszystko brzydko wygląda.
Wolę mój taki kamienny domek. No, schodki. Super. Jeszcze myślę, że może wypadnie mi ten jabłko. Au. Ciekawe. Hmm, nie, chyba nie. Ciekawe, czy jest jeszcze to, bo w poprzednim patchu było tak, że niszczył się pancerz, jak się spadało skądś. Nie muszę was zabijać, nie muszę was odzierać. Nie potrzebuję nic od was. Znowu pustynia. Co ta śnieżna kraina taka rary jest? Mogę powiedzieć, że jeszcze nigdy tak daleko nie zaszedłem. To znaczy w sensie chodzenia na tej mapie. Ani gdzieś tam w tamte strony jak chodziłem. Dobra, pobiegam sobie. Marnuję sobie tam trochę żarcia, ale dali bieganie, to trzeba je wykorzystać. Super, lawa. Normalne, jupi. No kurczę. Ani tej grzybowej krainy. Następne będę miał. Ui. I co, nie przekonasz się do mnie, tak? Ale zmarnowałem kości na ciebie. Nie widać. Fu. Dobra, chodź. Mam nadzieję, że mi nie, pogi- nie poginą znowu.
Hmm, gdzie moje doświadczenie? Tak, przy pomocy psów można zdobywać doświadczenie. Się zaznaczy te, ten, co mają atakować. Czyli uderzyć. Raz. Świnia na drzewie. Świnki. Świnka. Będę miał czym karmić. Przesuńcie się. Ja już wiem, że się zgubiłem, no ale w którymś tam odcinku miałem zapisane, to znaczy pokazane koordynaty. To sobie obejrzę ten odcinek i zobaczę, gdzie mieści się mój dom. Następne świnki. Dobra, yy, świnki świnkami, ale ja bym chciał znaleźć tą krainę. Ile można chodzić? Znowu pustynia. Śmiesznie będzie, jeśli okaże się, że wróciłem do domu. Nie, no wiem, że nie wróciłem. No tak się... Kurczę, gdzie to jest? Świnie na bagnach. Ciekawe, czy jeszcze jakiś biom zrobią. Nie wiem, bagna też nazwam jakimś biomem, bo to chyba jest biom. Bagnisty.
Nie wiem, na razie to mi nawet nie przychodzi do głowy, co by mogli zrobić. A na przykład biom jakiś, że z wulkanami. Coś takiego. Jezu. Dobra, w tamtą stronę pójdę. Nie chce mi się po wodzie iść. To znaczy w sensie tego, że tam widzę, że tam nic nie będzie i będę musiał po wodzie. Nie wiem, czy mam jeszcze tą łódkę. Czy już poszła następna. No tragedia, no. Nie wiem, może gdzieś tam usunęli <laughs> zimo, zimę. A nawet o tym nie wiem. Że jeszcze nie dodali do tych, do tej, do tej pełnej wersji. A jak głupi szukam. Au. Chciałem tam skoczyć. Jak zabiorę trochę śnieżek, to będę mógł sobie po prostu, nie to, że przenieść śnieżną krainę, ale będę mógł e, bałwany zrobić, które po prostu robią śnieg. I dzięki temu będę miał dużo śniegu. Wow. Fajny jest ten nowy generator. Powiedzcie mi, że tutaj jest coś ciekawego. Może ta grzybiasta. Ten grzybiasty biom. No nie wiem, czy zabiły ją, czy nie. Jeju. Naprawdę, tragedia. Dobra, idę w stronę tej góry.
Hmm. Może powinienem w tamte inne rejony iść. Tam może by było szybciej znaleźć. Fu, spadłem. Tak, i za chwilę mi creeper. Hmm. Myślałem, że to jakiś pająk znowu. Yy, że jakiś creeper mi spadnie na głowę. O, statek wylądował kosmiczny. Nie wiem, trochę boję się włączyć widzenie na far. Chociażbym wtedy więcej widział. Mm, widzę, że już mi jedzonko spadło. Tam jest creepuś, tam są jakieś ten. Pójdziemy tam. Tam też creepuś. O. Ciekawe, ile już ich mam. Jak będzie bezpiecznie, to ich na, je nakarmię. Jej, ile świń. Hmm, tu, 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 tu. Dobra, ile tam macie życia? Ty masz jakoś tak mało. Tego jednego kurczaka, który mam. Któremu chciałeś? Dobra, trochę się podniosło mu. Yy, świnki. O, widzę, że z krowy nie zabrałem. Ty już nie chcesz. Ty.
Dobra. Ile mam śmieci, jeju. Dobra. Nie patrzę na ciebie. To tu jest, ja nie... Ja patrzę. Patrzę. Nie wiem skąd to wzięli. Bijcie go, bijcie, bijcie, bijcie. Dobra, pieski. I perełki nie da. Ale dużo expa jest za niego. Dobra, bijemy świnki. Potrzebujecie jedzenia. Dobra. Eee, który tam chce? Dobra. Starczyć. Eee, w którą stronę? Dobra, pójdziemy w tą. Chodźcie, pieski, chodźcie. Tam creeperki są, więc nie przytulajcie się z nimi. Nie, zombiaczki chcą się przytulać. Uhuhu, idzie creeperek. Nie chce mi się z nim bić. Znowu świnki. Mm, dlaczego on idzie za mną? Go nie chcę. Krówki. Nie wiem, zrobiłem już takie kilometry. Wow. No tak, trawa rośnie na... Wysoka trawa na tym, na glebie. To znaczy na dircie nieporośniętym trawą.